Score Futsal Ekstraklasy. Rozpoczynamy mecz Red Dragons Pniewy, AZS Uniwersytet Warszawski Wilanów. Transmisja oczywiście na antenie tvcom.pl. Ja nazywam się Dawid Dobrasz, jestem dziennikarzem sportowym Głosu Wielkopolskiego i będę miał dla Państwa przyjemność komentować wydarzenia boiskowe. Audycję realizuje Michał Roj, Oskar Stankowiak, Gracjan Miałkas, Bartłomiej Gładyszewski, Piotr Błaszyk. Pierwszy gwizdek, ruszamy jeszcze szybciutko. Kto dzisiaj będzie arbitrem tego spotkania? Sędziami głównymi będą pan Grzegorz Wiercioch z Knurowa i pan Piotr Koloczek z Zabrza. Pomagać mu będą Maciej Mart wykorzystać, ale w ostatniej chwili naprawił go jeden z zawodników, ale teraz popatrzmy, bo dobrze Miałkas! Ależ uderzenie Gracjana Miałkasa! Druga bramka w tym sezonie młodego zawodnika. Fantastycznie odebrał piłkę i posłał petardę na bramkę Kamila Wójcika. 1-0, szósta minuta spotkania. Teraz zobaczmy. Oj, chyba będzie gol! Chyba będzie gol, jest bramka, Miałkas. Dał prowadzenie, teraz strzela do własnej bramki. Wydawało mi się, że już to zgranie w pole karne jest dosyć groźne. Właśnie między innymi Adam Wachoński, ale też Giorgi Silagawa wrócił do Gruzji. A więc tych obcokrajowców jest dwóch, bo też wspominałem o wątku, ale teraz mamy drugą bramkę dla AZS-u. Fantastyczna akcja Lifanowa do spółki z Klausem i ten drugi strzela swoją szóstą bramkę w tym sezonie. A więc Klaus jest nie do zatrzymania w tym sezonie i po raz kolejny połowę spotkania szóstej kolejki Statscore Futsal Ekstraklasy. 2-1 po pierwszej połowie dla gości przede wszystkim, dalej po 0 po obu stronach. No ale zobaczymy jak się rozwinie ta druga połowa, bo przypomnieć chciałem, że jest 2-1 dla zespołu z Warszawy, a to już 3-1 i uśmiech na twarzy trenera Karczyńskiego, strzał z dystansu, kapituluje Rafał Roca meczu, ale to jest taki lepszy moment, jeśli chodzi o gospodarzy, ponieważ nie schodzą z połowy zespołu z Warszawy i to może cieszyć Baklanow teraz. Baklanow zrobił sobie wiele miejsca. Kostecki, musi być gol! Jest odpowiedź! 15 minut i 3 sekundy do końca meczu. Bardzo mi się podobała ta akcja Baklanowa, bo przyszedł sam, dograł, piłka odbiła się od poprzeczki i Kostecki pomógł jego wzrost. Zdobywa swoją trzecią. Mateusz Kostecki czy Kamil Wójcik? Kostecki! Kostecki! 3-3! Druga bramka Mateusza Kosteckiego i wszystko wraca od początku, a Kostecki pokazuje kibicom, że teraz prosi o ten doping.
Słyszymy tutaj, krzyczy Łukasz Frajtak, bez faulu, panowie, bez faulu, Pikiewicz! Przepraszam, to był Przyborek, ależ fantastyczne uderzenie Bartosza Przyborka, no zostawili mu trochę miejsca teraz, a ten pokonał Roya. Dużo dalej, tańczy tam przy linii Karczyński. Gra ze swoimi zawodnikami, Czumburite jako bramkarz, 2 sekundy, 1-0, koniec! Koniec, koniec meczu, a więc pierwsza porażka w hali w Pniewach w szóstej kolejce. Cieszy się Karczyński, bije tam się w head.